W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Chrystusowa, moja najdroższa wspomożycielko, wielbię Cię z całego serca, zdając sobie sprawę, jak wiele Ci zawdzięczam. Ty nigdy nie zostawiasz nikogo w potrzebie. Zawsze znajdziesz w swym sercu tak wiele miłosierdzia, nawet dla największych grzeszników. Proszę, nie odmawiaj mi dziś swej cudownej pomocy. Tak bardzo potrzebuję Twej interwencji. Maryjo, błagam, napraw to, co złe w moim życiu. Tak wiele się tego nazbierało. Ubolewam, że z tyloma sprawami nie mam sił sobie radzić. Brakuje mi mądrości, odwagi, pokory. Proszę, działaj w moim sercu. Oczyszczaj mój umysł z wszystkich myśli niegodnych chrześcijanki i naucz mnie żyć tak, jak powinnam. Proszę, Matko, unieś swe dobre dłonie nade mną i nad całym moim życiem. Pomódl się za mnie i wszystkie osoby obecne w mym życiu. Pomóż mi naprawić popsute relacje, odnaleźć w sobie męstwo do pokonania różnych życiowych przeciwności. Dodaj energii do czynu. Błagam, proś Pana Jezusa o litość dla mnie, bym mogła żyć bez strachu, złości i stresu. Matko Boża, ufam, że przy Tobie dam sobie radę i w końcu wyjdę na prostą. Postanawiam codziennie przychodzić do Ciebie, zawsze znajdować czas na modlitwę, chwilę skupienia i wyciszenia. Całym sercem wierzę w Twoją moc, w to, że mi pomożesz. Zawierzam Tobie każdą moją troskę. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!